No nie no, Beatę też nagrzamy, nie?
Nie ma problemu.
Holland man, MKS fan.
Absolutely.
Can you feel it today?
I can feel it. We're gonna win.
Win.
We're gonna win this thing.
Win and
We're gonna win. We go one round further. We're gonna win again. And we're gonna win again. And we promote.
Plus Liga play next season, yes?
Absolute. All together. No, no, absolute nie Bielsko-Białe dzisiaj.
Nie Bielsko-Biała.
Dzisiaj MKS!
Czołem. 2:43. Jedziemy na wyjazd do Bielska Białej. Zapytamy troszkę dzisiaj kibiców z Będzina, co czują dziś przed dzisiejszym wyjazdem w trasie.
Bądź co czujemy dzisiaj? Zwycięstwo, nie? Zresztą nieważne, czy zwycięstwo, czy nie, zawsze jesteśmy z MKS-em.
Odczucie po tym ciężkim, długim, długim sezonie.
Znaczy ja wiem, nie czujemy niedosytu, nieważny jest wynik, zawsze chcemy kibicować MKS-owi i podążać za nimi.
Czyli z dziećmi raczej gdzieś można Państwa zobaczyć po całej Polsce, tak?
Zawsze, zawsze z dziećmi, jak tylko jest możliwość. No. Zawsze jak jest MKS, jedziemy, jak tylko możemy, to jedziemy zawsze z dziećmi. Dokładnie, dokładnie.
To jest wielki szacunek, wielki szacunek dla Was.
Dokładnie.
Chyba znowu, tak?
Dokładnie, jedziemy do...
<laughs> To jest siatkówka. To jest siatkówka.
Dokładnie, dokładnie. Klub kibica MKS. O.
Hej, MKS!
Przedstawimy się, co? Przed widzami.
Rafał.
Cześć, Kamil. Kamil.
Mam nadzieję, że wygramy, ale
Tylko wygrana.
może być ciężko.
Może być ciężko. Ciężki teren, tak?
Ale mam nadzieję, że wygramy.
Bielsko-Biała.
Na Bielsku coś nam nie poszło ostatnio. Energii po prostu brakło i może tym razem się uda.
Kiedy tak poczułeś, że siatkówka może zacząć być twoim życiem?
A no w sumie to już trochę dawno właściwie, bo ja już trenuję siatkówkę od 4 lat. No i stwierdziłem, że jest fajnym sportem, spokojnym i ciekawym.
Chyba ciężkim do wyuczenia technicznie.
No tak.
Czy nie sądzisz tak?
No są ciężkie aspekty w siatkówce.
Ja la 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 la!
Atmosferik! Atmosferik! Tym razem z nami troszkę starsza wiara niż wcześniej.
Słucham. Tak jest.
Kibicu drogi Będzina. Jak się czujesz przed takim wyjazdem? No jakby nie patrząc, ważnym.
Nastawienie jest dobre. Nastawienie jest dobre. Mam nadzieję, że MKS dzisiaj wygra. Żeby znowuśmy się widzieli w hali w Będzińskiej Arenie. Tam jest atmosfera, tam jest wszystko, co trzeba. Ostatnio pokazaliśmy, co trzeba, więc trzymamy za was kciuki i mam nadzieję, że tylko dzisiaj będziński MKS wygra mecz. Zawsze, mimo tego, że nie byłem na każdym meczu, ale zawsze wierzyłem, że MKS mimo tego spadku zrobią awans do Plus Ligi z powrotem. Zawsze wierzyłem.
Czyli wiara była od początku.
Zawsze. Wiara zawsze jest i będzie wielki MKS.
MKS Będzin przyjechał po raz drugi do Bielska-Białej odwrócić losy finału. Czy im się to uda? Zaraz zobaczymy. Maciek Staszyński. Jest srebrny medal na szyi. Chyba jest zadowolenie, mimo wszystko, tak?
No oczywiście jest trochę niedosyt. Oczywiście walczyliśmy, zawsze się gra po to, żeby wygrywać. Niestety no dzisiaj nam się nie udało. Bielsko pokazało, że jest lepszy po raz trzeci. No ale my walczymy dalej, mamy drugą szansę, gramy z Nysą, także wszystko w naszych rękach. Cały czas gramy w otwarte karty tak naprawdę i wszystko jest w naszych rękach.
No dokładnie. Dzisiejszy mecz pokazał, że nie zostawiliście tego finału tak po prostu do oddania, tylko walka, walka pełna do końca. Maciek z Nysą, pełna walka.
Zgadza się, no. Zostawiliśmy bardzo dużo zdrowia i bardzo dużo charakteru na boisku. No, ten mecz tak naprawdę układał się na początku dobrze, potem zawodnicy z Bielska zaczęli grać jeszcze lepiej od nas, wygrali kolejne dwa sety. My postawiliśmy się w czwartym, no niestety zabrakło nam w tiebreaku, ale dziękuję wszystkim chłopakom za walkę, dziękuję kibicom za tak głośny doping, naprawdę gramy dla was i zawsze jest nam bardzo miło, kiedy wspieracie nas, a my możemy dla was zostawiać serducho na boisku.
Uwierz mi, Maciek, tam na sektorze do końca wiara, tam nie było odpuszczenia, tam jest wiara w was cały czas.
Zgadza się.
No naprawdę można pozazdrościć chyba takich.
Tak, i my na tym dopingu naprawdę zawsze płyniemy i dziękujemy wam z całego serca, że jesteście z nami na dobre i na złe.
Chyba będzie tak zawsze. Chyba będzie tak zawsze.
Dokładnie.
Super, dziękuję bardzo i gratuluję.
Dzięki wielkie. Dzięki bardzo.
Adrian Chudak, środkowy BBTS-u Bielsko-Biała. No, gratuluję, jako świeży plusligowiec, jak się czujesz? Powrót do Plus Ligi, tak?
No tak, powrót, cieszę się bardzo, bo 3 lata walczyliśmy o to, żeby znaleźć się w tej najwyższej klasie rozgrywkowej i nasze marzenia się w końcu spełniły. Ja już wiadomo, mam troszeczkę lat i dla mnie to jest takie jeszcze, mówię, zwieńczenie marzeń, bo mam, nie wiem, ile tych lat mi zostało grania, więc cieszę się, że awansowaliśmy i jeszcze będę mógł zagrać z najlepszymi.
Adi, na boisku pokazywałeś, że tych lat jeszcze może zostać ci wiele, ale no słuchaj, z Będzina wiesz, że lecą ogromne gratulacje dla ciebie, bo jakby nie było, no zostawiłeś też i w Będzinie serducho.
Zgadza się, zgadza się. Wielki sentyment dla Będzina, bo tam też zrobiliśmy awans do Plus Ligi i mogliśmy tam grać w tej najwyższej klasie rozgrywkowej. Bardzo miło wspominam ten czas, wspaniali kibice, w ogóle, no mówię, to jest piękne chwile dla mnie, więc to też miło wspominam. Cieszę się, że my będziemy grać i będę trzymał kciuki, żeby Będzin także zagrał w Plus Lidze.
No ich jeszcze czeka bój z Nysą, także życzysz powodzenia, jakby nie było.
Oczywiście, że tak, no, jest kilku kolegów moich, których gra w drużynie z Będzina, więc będę trzymał za nich kciuki i życzył im, żeby wygrali te mecze. Ale czas pokaże, co będzie.
Dominik Tekla.
A to się wytnie, to się wytnie.
Proszę, o, ale on jest ciężki, naprawdę, no.
Ciężki, no. W sumie mamy już maj, to musi być ciężki, no ileż można pracować.
To musi być, ileż można pracować, tak?
Dzień w dzień pracujesz, to musi być ciężki.
Słuchaj, ten sezon nie mógł chyba trwać dłużej, a jeszcze będzie.
Jeszcze potrwa, jeszcze potrwa dłużej, a je...
A jeszcze będzie. I to może 5 meczów.
Nie musi, możemy to zamknąć w trzech meczach i jesteśmy w stanie to zrobić.
Wiesz co, jest w to wiara.
Oczywiście, że tak. Jesteśmy w stanie to zrobić.
Myślisz, że drużyna plusligowa może być drużyną do pokonania?
Oczywiście, że tak. No tutaj nieraz pokazaliśmy, że potrafimy wygrywać.
To jest siatkówka.
Akurat niestety drużyna z Bielska nam nie leży, bo niestety wyniki tutaj są jednak no jasne.
No, pokazał to sezon. Ale słuchaj, to nie jest tak, że wy oddaliście każdy mecz, bo tu walka pięciosetowa była. No w Będzinie wiadomo 3-1, ale tu 3-2, po raz drugi, tutaj 3-2.
Tak, no i teraz każdy może powiedzieć, że teraz moglibyśmy przesunąć szalę na swoją stronę w pierwszym meczu, wygrać parę piłek, byłoby 3-0, ale no to teraz jest historia. Historii raczej nie zmienimy już, raczej na pewno. No i zostaje nam grać i się przygotowywać do meczu z Nysą, no i nie pozostaje nam nic innego jak wygrać i no i kurczę, no pokazać jednak na koniec sezonu, że po coś ta praca jednak od lipca no musi jakoś zaowocować najlepiej. No najlepiej to pokazać zwycięstwo w ostatnim meczu i zakończyć sezon zwycięstwem.
Dokładnie.
To jest chyba jednak jedyny cel każdego zespołu, żeby jednak zakończyć sezon dokładnie, żeby zwyciężyć, tak?
Wygracie o jedno, tak?
I gramy o awans, no i tyle.
Dobra.
No.
Elegancko.
Nie pozostaje nam nic innego jak walczyć.
Wiesz co, no... Gratulacje. Co by nie było, to nie jest medal goryczy.
Dziękuję wszystkim. Dziękuję wszystkim, że nas wspierają tak liczną grupą, którą tu przyjeżdżają za pierwszym, za drugim, za trzecim, za piątym razem, jeżdżą z nami wszędzie, gdzie się tylko da. Organizują własny transport i tak dalej. Chwała im za to, chwała wszystkim, chwała wam, że tak to organizujecie. I nie pozostaje nam nic innego jak walczyć do samego końca i zakończyć sezon zwycięstwem. Dziękuję bardzo.
Jedziemy.
27, Kasper Ledwoń. Grali także Sławomir Grzegowski. MKS Będzin.
Ty mów, ja tylko mogę ładnie wyglądać.
<laughs> Jest grubo. Kibice BBTS-u Bielsko-Biała. Jakby nie było, plus ligowcy, tak? Jak się czujecie z tym?
No.
Jesteśmy oszołomieni. <laughs>
Czyli nie powiecie nic więcej.
Nie, powiem wam, że to jest taki finał, który naprawdę sobie wymarzyliśmy, nie? Naprawdę super atmosfera u was, u nas. Zresztą możecie powiedzieć, was jest dużo, hala żyła, u was tak samo żyła, super oprawa. Wiecie, spotkanie przed, po, kurczę, naprawdę, nie? No, ja powiem wam, jak długo kibicuję BBTS-owi, bo pierwszy karnet to jest tam 98 rocznik, to naprawdę takiego czegoś to jeszcze nie było i ja się zajebiście cieszę, nie? Mam nadzieję, że się będziemy widzieć tam gdzieś, się przetniemy i kurwa super, no mistrz, nie? Naprawdę cieszę się bardzo, że to się skończyło, bo bym dłużej bym tego nie pociągnął, ale tak powiem wam szczerze, że wcale nie było to oczywiste, że się skończy w trzech meczach, nie? Zresztą widzieliście 3-2, 3-1, 3-2, kurde, no ekipa taka, że wow, nie?
Po prostu dwie różne drużyny
Ja jestem zmięty. <laughs>
i no zdecydowały detale, tak? Gdzie przesądziło na korzyść Bielska. Wielkie gratulacje, jakby nie było. No ale faktycznie muszę powiedzieć, że o takim finale chyba będzie głośno długo, długo, bo
Dzięki, dzięki chłopaki, kurde, naprawdę. No ale widziałem, że tam już echa są, także wiesz, nie? Chwalą was tam za tą oprawę, więc szacuneczek, no nas chwalą za grę i za atmosferę też tutaj w hali. Kurczę, dużo było ludzi, nie? Jakby nie było, wiecie jak jest, nie?
top, top.
Są mecze plusligowe, gdzie naprawdę jest mało ludzi, nie? A tutaj zebrali się, wiesz, naprawdę fani siatkówki, kurczę, i oby tak było częściej, bo ja też nie pamiętam, żeby było tyle ludzi w hali tak naprawdę. Ostatni raz to jak ze Skrą graliśmy kiedyś, nie? No kurde.
To jest coś pięknego.
No wiecie, wiesz, nie?
Gratulacje i dziękuję bardzo jeszcze raz.
Widzimy się.
Widzimy się, dokładnie.
Widzimy się. Chłopaki, róbcie to, co dalej robicie, nie? Naprawdę, nie.
My przede wszystkim my musimy zacząć maski nakładać jakieś i przestać się w ogóle z nimi identyfikować, żeby na kanale było obiektywnie.
Utożsamiać.
Gratulacje. Dobra, nieważne. Jarek Maczojczyk, głowa bielskiego BBTS-u. Gratulacje przede wszystkim.
Dzięki.
Bardzo, bardzo fajny finał, chyba lepszego nie można było wymarzyć.
Nie wiem, czy lepszego. Pewnie dla kibiców byłoby pięknie, jak było 5 meczów i by się skończyło tiebreakiem.
I 25 setów.
Wiem, co mówię, bo przeżywałem taki finał kiedyś, jak byłem w Zawierciu i graliśmy z Suwałkami. Było 5 meczów i w piątym meczu był tiebreak. Natomiast dla nas, dla naszego zdrowia te 3 mecze naprawdę wystarczą. Bardzo się cieszymy z tego, że awansowaliśmy dzisiaj do Plus Ligi. Wracamy tam po kilku latach i cóż, no, od dzisiaj jeszcze się cieszymy, jutro pracujemy na to, żeby tam wypaść jak najlepiej.
Super. Powiedz, czy dajesz szansę w walce Będzina z Nysą?
Jasne. Ja jestem... Powiem tak, grałem w zespole kiedyś, i który awansował do Plus Ligi, wygrywając w barażu z zespołem Plus Ligi. Te przepisy się zmieniają, jednego roku jest tak, drugiego jest tak. Natomiast my wtedy wygraliśmy ligę i żeby awansować do Plus Ligi, musieliśmy wygrać z zespołem z Plus Ligi baraż i zrobiliśmy. O, a tu kolega, który wtedy w tym awansie nam też pomógł w Częstochowie.
Pozdrów mnie serdecznie.
Tak, więc ja wierzę, ja was wierzę i wierzę, że zrobicie to samo, co Swodi zrobił kiedyś z Zawierciem.
Brawo,
Spodi to powtórzy.
I będę wam kibicował z całego serca.
Super.
Zasłużyłeś.
Jeszcze raz. Gratulacje.
Dzięki bardzo.
Zasłużone gratulacje.
Do zobaczenia.
Dzięki. Super.